Witamy na kolejnym filmie firmy Szymko. Szymczuk Kamil.
Marcin Koprowski. Dzisiaj zajmiemy się podmurówkami. Odpowiemy na pytania.
Po co je robimy, kiedy, z jakich materiałów oraz w jaki sposób.
Kamil, wytłumacz, po co to robimy.
Kolejnym niezbędnym elementem prawidłowego montażu jest odpowiednie podparcie okien balkonowych oraz tarasowych. W zależności od wysokości posadzki, jaką mamy na danej budowie, możemy wykorzystać podwalinę na całą wysokość posadzki, bądź częściowo ją podmurować. Kiedy możemy skorzystać z opcji podmurówki?
Wtedy, kiedy mamy dużą warstwę posadzek. Wtedy optymalizujemy koszty oraz zawsze przed montażem. Z jakich materiałów przygotowujemy podmurówkę?
Najczęściej stosuje się wylewki betonowe bądź podmurówki z pełnej cegły. W jaki sposób powinniśmy przygotować podmurówkę?
Podmurówka powinna być wylana na całą głębokość muru. Wysokość tej wylewki zawsze określamy na pomiarze.
Prawidłowe podparcie okien balkonowych jest niezbędnym elementem prawidłowego montażu według standardu SZYMKO.
Jeśli będziecie mieli dodatkowe pytania, zapraszamy do naszych doradców. Widzimy się na Antoniukowskiej. Cześć!